Chciałabym dzielić się moją pasją do ożywionego świata z młodziutkimi ludźmi, którzy dopiero ten świat odkrywają. Właśnie decydują, jakim informacjom dadzą miejsce na ograniczonym twardym dysku w ich mózgach, a jakie sobie odpuszczą. Chciałabym sprawić, żeby dla przyrody stworzyli stały, pielęgnowany zakątek. Czy potrafię? Ja absolutną większość życia poświęciłam popularyzowaniu przyrody. W taki sposób, żeby bardzo trudne naukowe rzeczy dotyczące zachowań zwierząt opisywać w sposób taki łatwy, miły i przyjemny. I wiem, że to umiem, ale czy potrafię otworzyć umysł, który jest zainteresowany no, Minecraftem, e, Instagramem, na te przyrodnicze rzeczy? Wtedy nie byłam pewna. A w tej chwili dostałam takie narzędzia, że nie mam żadnych wątpliwości, że to potrafię.